Tak.
No dobra.
No w końcu po 5 porażkach przyszło i dla nas, jak to się mówi, słoneczko, wiesienny dzień. 2-0 na pewno jest powód do radości, do zadowolenia. Mówię, 5 kolejnych porażek spowodowało to, że staliśmy się ostatnim zespołem w tabeli, ale ja mówiłem, że prędzej czy później przyjdzie taki moment, tylko zawsze jest w piłce lepiej, żeby on był prędzej niż później. Cóż powiedzieć, no dwie bramki. W sumie mieliśmy w tym meczu dzisiaj dużo takich sytuacji, kontrataków, w których powinniśmy to przynajmniej się inaczej zachować. A najważniejsze, że wpadły dwie bardzo ładne zachowanie Kamila Jakubowskiego, który zamykał tak naprawdę wcale nie dośrodkowanie Michała Martyniuka, tylko strzał na bramkę, ale poszedł. Prawda jest taka, że Kamil zagrał pierwszy mecz od pierwszej minuty i w końcu dostał swoją szansę, na pewno ją wykorzystał. To też jest powód do zadowolenia. No w końcu się odnalazł Marcin Szmurło, który ładnie przelobował bramkarza i mówi, ale ogólnie może mecz sam nie stał na jakimś wysokim poziomie, z tym, że nasza sytuacja w lidze jest taka, jak każdy wie, że w tym momencie już człowiek nie może myśleć tylko kategoriami dobrej gry, a przede wszystkim patrzenia na punkty, bo wiadomo, że sytuacja w klubie, atmosfera nie była zadowalająca. Wiadomo, że jak się przegrywa kolejne 5 spotkań, to nikt nie jest zadowolony. Wiadomo, że odbicie na trybunach w postaci kibiców. Ja mówiłem, że przyjdzie taki moment, on przyszedł dzisiaj. Na pewno mamy do końca rozgrywek przynajmniej 3 kolejki i musimy jak najwięcej tych punktów zdobyć, żeby w okresie zimowym spokojnie się przygotowywać do rundy wiosennej. A wierzę i mówię to po raz kolejny, ten zespół stać na to. Ten zespół na pewno nie jest zespołem na spadek. Tylko trzeba doświadczenia właśnie w takich meczach jak dzisiaj też, kiedy ma się 2-0 bardzo szybko. Trzeba to dociągnąć, na pewno nie można stracić bramki. To się udało. Chwała chłopakom, że się podnieśli po tych 5 porażkach. Ja też jestem bardzo zadowolony, bo mówię, bo to nie jest zespół na to, żeby ich ogrywać. To jest zespół, który ma swoje umiejętności. Im po prostu brakuje doświadczenia. A doświadczenie zdobywa się właśnie poprzez ilość rozegranych spotkań.
Super.